Elo mordo, z tej strony The Filipo. Dzisiaj będziemy grali w nową serię Minecraft na moim kanale, więc <clears throat> po pierwsze zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i piszcie w komentarzach, czy chcecie odcinki z Minecraft. Na pewno ta seria będzie się ciągnęła. O, kilofik na początku i na serio, zostawcie łapki w góry, w górę, bo <clears throat> mam nadzieję, że wam ta seria się spodoba. Wiem, że Minecraft jest <clears throat> popularny. No i <clears throat> przejdźmy już do filmu. Wziąłem mapę początkową, skrzyneczkę. I sorry za mój głos, bo jestem chory trochę. A jak tam u was święta minęły? Piszcie w komentarzach, co dostaliście na święta i powiem tylko tyle. Ja dostałem fajne rzeczy. Może zrobię odcinek, co dostałem. I wy też, jak to, wy zamiast zrobić odcinek, chyba że ktoś ma kanał, to może napisze mi w komentarzu i ja obejrzę, albo po prostu napiszę w komentarzu, będzie najłatwiej. To jest najnowsza wersja Minecrafta, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Musiałam go kupić. Nie było tak łatwo, <laughs> ale jednak się udało. To jest tropikalna, ja myślę, że nie tropikalna. O, owca, szybko zabić owcę. Kurczaka też. Dobra. Teraz zrobimy sobie craftinga. Kurczę, muszę to sobie trochę poukładać, bo tyle mam tych rzeczy, że... Sorry, że czasami będę się nie odzywał, ale... No niestety. Okej, teraz sobie będziemy robić... Znaczy craft. Chciałam powiedzieć, że znowu robimy crafting. Nie, teraz to będziemy robić... W sumie... Będziemy się kopać, bo potrzebujemy... <clears throat> Potrzebujemy właśnie kobla. No. A jak chcecie właśnie więcej Minecrafta, to zostawcie 3 łapki w górę. I znowu od razu nagram odcinek z Minecrafta, więc pamiętajcie, 3 łapki w górę, kolejny od razu odcinek wlatuje. Więc polecam zostawić łapki w górę, nie będę grał, dopóki nie zostawicie 3 łapek w górę. No i powiem tylko tyle. Zostawiajcie łapki w górę. I subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie było. A jak zostawicie dużo łapek w górę, to może nawet się nam uda do endu iść. A wiecie, co jest w endzie? Smok i TT, jak to się nazywało, nie wiem. Takie przejście do innych światów w endzie. Nie wiem, jak to się nazywało.
Jakoś się i to nazywa. Tak, nie wiem jak, ale jakoś tam. Okej. Nie potrzebujemy tych itemów. Aha, okej. Dobra, już możemy robić mieczyk. Mieczyk. Sikerę. I tyle. Teraz pozbieramy trochę drewna, bo mam mało. Zrobimy jakiś domek. Szukamy jedzonka. Jakiś owieczek miasto. <clears throat> Może zrobię jakieś miasto, jak znajdę wioskę. I będzie git. Zaraz będziemy mieli stak drewna, pójdziemy do jakiejś kopalni, zdobędziemy żelazo, węgiel, żeby było wszystko. O matko, co ja robię? Chciałam odłożyć mapę. Idziemy do jakiejś rzeczki, tak. Do rzeczki jakiejś. Czy jest tu coś ciekawego? Wątpię, wątpię. Rybka. Dobra, mamy rybkę. O nie. O nie. Ginę. Mamy łososia? Mamy. Okej. O, świnki. Dobra. Pierwsza świnka i jest. Dobra. Teraz szukamy owieczek. Gdyby... O, kolejna świnka. O, jest i owieczka. A tak na owieczkę. Teraz na świnię. No jaka ta świnia jest... Poczekajcie. Albo się... Od kiedy te grzyby się tak pojawiają? Co? Powiedzcie mi.
To jest róża, tak? Nie jest ten, to nie jest ten do jedzenia. Nie, to nie jest ten do jedzenia. Dobra, nie, bo myślałem, że to jest ten krzaczek do jedzenia. O, krowa, jej! Krowa. Dobra, mamy jeszcze miejsce. Zaraz zaczniemy robić pewnie domek. Tylko może jeszcze trochę drewna zbierzmy, bo tak myślę, tyle ile mam, to jest za mało. Jak na domek. Na dom, a nie na domek. Ogólnie dawno nie było odcinku, a teraz z Minecrafta na serio będą często, bo nie wiem. Znaczy jak to? 50 zł do sklepu Play i tak sobie wyszło, że kupiłem. Brawl Stars też będzie się pojawiało, ale rzadziej. <clears throat> A jakbyście chcieli wiedzieć, co u mnie w Brawl Starsie, mam już prawie 11 tysięcy. Z postaciami nic się nie zmieniło, aktualizacja była, SB Max. No właśnie, ale nadal nie mam tych zadymiarzy. Max jest mityczny, B jest epicka. Okej, chyba już mi wystarczy. Teraz jeszcze mięso pozdobyć. O, jeszcze są owieczki, są. Dobra, chodźmy na owieczkę. Ul, mamy ul. Tylko nie mamy szkła. A jest piasek? O, jest piasek, to my przepalimy. O matko, co tu się dzieje? To jest jakaś wyspa kwiatów, czy co? Ja nie mogę, aż screena chyba zrobię. Bo tak to fajnie wygląda. Sorry, ale musiałam zrobić screena, bo to mega fajnie wyglądało. Jak tam mamy ul, to musimy zrobić sobie butelkę, czyli szkło, ok. Włóżmy sobie na razie tutaj skrzynkę. Włóżmy tu jakieś takie... Nie no, w sumie na razie tak sobie postawię. Kobla mam mało, więc muszę się znowu kopać. Nienawidzę się kopać, mam nadzieję, że znowu nie będzie tak samo jak w tamtym itemów. Ale na szczęście tu jest trochę normalniej. Okej.
Najlepiej, żeby tu się zaraz węgiel pojawił, no ale nie ma węgla. Czy to był węgiel? Nie. Dobra, pomyliło mi się. Dobra, czyli tak, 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 tak. Zaraz noc będzie. Ale to nic. Matko, crafting. Szybko. Zanim jeszcze noc nastanie. Ja już robię łóżko. No. O nie, zalagowało się. Nie, Minecraft się zalagował, nie. O dobra, jest. Łóżko. No wiem, że mogę tylko spać w nocy. Też się cieszę, że mogę spać tylko w nocy. Teraz lecimy szybko po piasek. Szybko. Ej, widzicie? Kwiatek rośnie na piasku, no. Nie mogę. Nie wiem, kto robi tak, że na piasku rośnie. I zaraz będę musiał zrobić wielką kopalnię, węgiel. Okej. Matko, gdzie ja wchodzę? Tu. Przepal. Paliwo. Dobra, przepalaj się. Ja idę jeszcze zrobić trochę jedzonka. Okej. Zaraz będę musiał zjeść, bo nie będę miał czym, znaczy czym, co jeść, więc tutaj się na pewno nie osiedlę, bo zobaczcie, ile tu jest kwiatów, bym musiał to wszystko niszczyć. Pszczoła. Najgorsze. Elo pszczółki, atakujecie? A, okej. Dobra, już myślałam, że... O, są buteleczki. O nie, one mnie atakują. O nie. O nie! Dlaczego? No na serio? No zginę. Halo! Proszę przestać.
Ja nie mogę, coś się odwaliło właśnie. One mnie zaatakowały. Nawet miodu spokojnie nie można wziąć. Tam nadal latają wkurzone? Nie, dobra. Co to jest za dziura? A nie, taka dziura. Taka o dziura. Zawsze w takich dziurach był węgiel. A tu nie widzę węgla. No ludzie, no. Jak węgla nie może być? Na pewno jest. Głupie pszczoły mnie zaatakowały. To wam zniszczę ul. Nie no. Dlaczego ja nie mogę wziąć już miodu, co? Halo? Halo? Nie mogę miodu wziąć. Dlaczego? Bo raz tylko można wybierać, czy co? Nie wiem, ja już się stąd zbieram. I idziemy w sumie już do innego miejsca. Ile już tu? O nie, zgubiłem te... O, jest. Już 13 minut. No to co? Elowina, widzimy się w kolejnym odcinku z Minecraft na moim kanale. Zostawcie łapkę w górę i nara!